Oppo A54 5G to smartfon, który celuje w niską półkę smartfonów z 5G, ale nie został wyposażony w najpopularniejszego Mediateka Dimensity 700, a konkurencyjną jednostkę od Qualcomm. Czy wyszło mu to na dobre? Zapraszam do testu. W zestawie ze smartfonem dostajemy papierologię, ładowarkę z kablem, etui oraz miły dodatek, są tu też słuchawki. Dawno nie spotkałem się ze słuchawkami w pudełku. Oppo swoją budową przypomina niedawno testowany Realme Narzo, w sumie poza budową ma też kilka innych cech wspólnych, o których później. A54 5G na froncie ma wąskie ramki, poza znacznie grubszą wyspą pod ekranem. Dziurka na kamerkę selfie znajduje się w lewym górnym rogu, prawa strona urządzenia to jedynie przycisk blokady ze skanerem biometrycznym. Skaner działa poprawnie, nie jest to demon prędkości, ale smartfon odblokowuje się wygodnie i niemal nieomylnie. Lewa strona to slot na dwie karty SIM i dodatkowo kartę pamięci oraz przyciski głośności. Górna część urządzenia jest pusta, a na spodzie znajdziemy złącze słuchawkowe jack 3,5 mm, mikrofon do rozmów, złącze USB-C do ładowania oraz pojedynczy głośnik. Przejdźmy jeszcze płynnie na tył. Mamy tu ciekawie prezentujące się gradientowe plecki. Są one plastikowe i łatwo zbierają odciski palców. W lewym górnym rogu widzimy wyspę z aparatami, a w jej zminimalizowaniu, a w zasadzie prawie całkowitej osłonie pomaga etui dołączone w zestawie. Przeważnie w etui są wcięcia na całą wyspę, a tutaj dzięki takim dziurkom na pewno będzie to lepiej chronić ten element smartfona. Ekran to tylko IPS LCD 6,5 cala z rozdzielczością Full HD+, z PPI na poziomie 405 punktów i do tego odświeżanie 90 Hz. Jasność wynosi mniej niż 500 nitów, co szczególnie w mocnym słońcu jest słabym wynikiem i ekran może być nieczytelny. Co tu dużo mówić, ekran tyłka nie urywa. Konkurencja powyżej 1000 potrafi już mieć AMOLEDa, co prawda te tanie AMOLEDy też nie są rewelacyjne w porównaniu do tych flagowych, ale jednak mi są one bliższe aniżeli stare IPS LCD. Kolory wyglądają tu nieźle, ale mogły być żywsze, kąty widzenia są ok, jak to przy LCD nie znajdziemy tu trybu Always on Display, ale co trzeba zaznaczyć, nie ma też diody powiadomień. Wydajnościowo odniosę się bezpośrednio do Mediateka Dimensity 700 5G, który jest w Narzo 30, czyli trochę tańszym smartfonie, który niedawno testowałem. Oppo ma Snapdragona 480 5G z grafiką Adreno 619. No i na papierze lepiej by tu było włożyć Mediateka. Ale o ile przy testach Narzo miałem spadki wydajności czy resety przy Netflixie i aparacie, o tyle tutaj już nie było problemów.
Nie wiem, czy to kwestia optymalizacji systemu, czy problemów procesora, ale soft jest niemal identyczny. Na pewno trzeba mieć na uwadze to, że nie jest to nawet średnia półka, tylko raczej A54 5G możemy celować w górę niskiej półki, czyli smartfony dla osób mniej wymagających. No i do przeglądania internetu, codziennego korzystania jest nieźle. Czasami chwilę musimy poczekać, aż się nam coś uruchomi, ale telefon nie ma resetów czy mocniejszych ścinek. Do dyspozycji użytkownika jest 4 GB RAM i 64 GB pamięci wbudowanej. Dobrze, że jest możliwość dołożenia też karty pamięci. Ten model Oppo działa na Androidzie w wersji 11 z nakładką ColorOS, która, jak już zaznaczałem, jest bliźniaczą nakładką do Realme UI. Daje sporo możliwości modyfikacji i ustawień według swoich preferencji. No i teraz chwila dla aparatów. Oczko główne 48 megapikseli ze światłem 1.7, szeroki kąt 8 megapikseli, makro 2 megapiksele i czujnik głębi również 2 megapiksele. Na tylnej wyspie jest oczywiście dioda doświetlająca LED. Aparat do selfie ma 16 megapikseli. W ciągu dnia oraz w nocy zdjęcia aparatem głównym są niezłe, ale brakuje im trochę nasycenia kolorami. Szeroki kąt wypada zdecydowanie gorzej od głównego oczka, tak samo kamerka selfie jakoś mocno nie zaskakuje. Zresztą jak zawsze zostawiam fotki i wideo, które udało mi się uchwycić, do Waszej oceny. Tak wygląda wideo nagrane na Oppo przy sztucznym oświetleniu w nocy główną kamerą. Możemy tutaj przełączać się, przybliżać i oddalać. Nie mamy możliwości przełączenia się na kamerę szerokokątną. Teraz możecie zobaczyć kamerkę do selfie. Wideo ogólnie niestety, ale możliwe jest do nagrywania tylko w Full HD i 30 klatkach na sekundę. Nie mamy tutaj 4K. Pojemność baterii wynosi 5000 mAh, co spokojnie powinno zapewnić nam jakieś 2 dni działania, a nawet jak mniej sięgamy po telefon, to i na następny dzień może nam trochę tej energii zostać. Ładowarka z zestawu ładuje smartfon w około 2 godziny do pełna. Z audio nie ma co się tutaj chwalić, pojedynczy głośnik jest donośny, ale płaski, bez fajerwerków, no a na słuchawkach jest poprawnie, fajnie, że słuchawki mamy od razu w zestawie.
O ile dobrze się orientuję, Oppo A54 5G startował od ceny 1400 zł, ale rynek szybko ich zweryfikował i jak możemy zauważyć, jest teraz dostępny za lekko poniżej 1100 zł, co zmienia trochę pogląd na ten model, no bo jednak 300 zostają w kieszeni i ze średniej półki schodzimy do klasy niżej. A tutaj ten model już zaczyna walczyć z zupełnie innymi telefonami i staje w szranki z porównywanym wcześniej Realme Narzo czy Redmi Note 10 5G. Mimo wszystko uważam, że nie jest to zły telefon, ma niezły aparat, mocną baterię, ten ekran jak na IPS też nie jest zły, ale cena i tak powinna być poniżej 1000 zł, abym mógł powiedzieć, że jest go lepiej wybrać niż te dwa wymienione modele. Tak szczerze, po przesiadce z Narzo na tego Oppo miałem wrażenie, że to ten sam telefon, tylko po prostu mniej się zwieszał. Okej, to chyba wszystko o tym modelu. Jak zastanawiacie się nad jeszcze jakimś innym telefonem, to piszcie w komentarzach, postaram się pomóc. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Hej!